They're here.
Listen to them.
Tonight's the night.
Seven days. You lied, and I died.
I want to play a game.
Wszystko co mroczne, straszne i tajemnicze. Książki i filmy, gry i komiksy, klasyka i nowości, hity i gnioty. Witam w nawiedzonym podcaście.
Jest sobota, trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słuchacie właśnie pięćset dwudziestego siódmego nawiedzonego podcastu na blogu Nekropolitan, a po tej stronie mikrofonu wita się z wami piekący ciasto jagodowe i poszukujący jedynej prawdziwej wiary Szymon Szymaścieśliński. Witam was i zapraszam na recenzję najnowszego filmu od A dwadzieścia cztery, czyli Heretika z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który właśnie gości w polskich kinach. I to jest powód, dla którego nie ma urozmaicenia. Myślałem, czy by nie wrzucić recenzji książki, czy komiksu, czy może gierki, ale że trafiłem do kina i uznałem, że mogę was zachęcić, by też udać się na ten film do kina, bo całkiem mi się ten seans spodobał, no to lecimy dzisiaj z kolejnym filmem. A jest to produkcja, za którą odpowiadają Scott Beck i Bryan Woods. To oni wyreżyserowali ten film i napisali scenariusz, a możecie ich kojarzyć, Becka i Woodsa, ponieważ wcześniej stworzyli między innymi Dom Strachów z dwa tysiące dziewiętnastego roku, czy science fiction z Adamem Driverem o tytule sześćdziesiąt pięć z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Poza tym też byli współtwórcami scenariuszy do Boogiemana, tego filmu na bazie opowiadania Stephena Kinga sprzed roku, i do Cichego Miejsca. Tam współtworzyli scenariusz wspólnie z reżyserem, czyli z Johnem Krasińskim. I nie wiem, jak wypadł ten film z Driverem, ale reszta to raczej ciepło przyjęte horrory, dlatego w kontekście Heretika miałem jakieś tam oczekiwania. Po pierwsze, twórcy, których już kojarzę i którzy raczej w gatunku filmowej grozy zdobyli pewnego rodzaju uznanie. Po drugie A dwadzieścia cztery, po trzecie obsada. Tak, w rolę główną tego tytułowego heretyka wciela się Hugh Grant. Towarzyszą mu na ekranie Sophie Thatcher, znana między innymi z perspektywy Boogiemana wspomnianego i oczywiście Yellow Jackets. Swoją drogą na wiosnę przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego piątego zapowiedziano trzeci sezon tego serialu, więc wszyscy czekamy. Ale wracając do Heretika, Grantowi towarzyszą Sophie Thatcher oraz trochę mniej znana Chloe East. Tak naprawdę widziałem ją tylko w Wilku ze Snow Hollow. Za nic bym jej tutaj nie poznał.
Te filmy niby nie dzieli wiele lat, bo raptem cztery, ale mam wrażenie, że tam Chloe East wygląda na o wiele, wiele młodszą. To jest dobry casting, o czym więcej pewnie powiem później. Więc dobry casting, dobre studio, spoko twórcy. A co to za film? Otóż jeżeli chodzi o fabułę, to śledzimy tutaj dwie mormonki. Jedna z nich to siostra Barnes, druga to siostra Paxton. Dwie młode kobiety, które zajmują się pozyskiwaniem nowych wiernych dla Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich i w tej swojej drodze od drzwi do drzwi trafiają do domu pana Reeda, starszego mężczyzny, który wydaje się być bardzo zainteresowany badaniem religii i kwestii wiary, taką dyskusją teologiczną. Jest przy tym dość ekscentryczny i wszystko wskazuje na to, że nie zamierza wypuścić kobiet ze swojego domu. I na tym polega tutaj punkt wyjścia dla thrillera i horroru. Ale zanim trafimy do domu pana Reeda, mamy otwarcie, wprowadzenie naszych bohaterek i to otwarcie jest pięknym wyłożeniem kart na stół, bo już pierwsza scena filmu pokazuje, z jaką produkcją będziemy mieli do czynienia. Otóż nasze dwie mormońskie misjonarki, chodzące od drzwi do drzwi i głoszące Ewangelię, siedzą na ławce i rozmawiają tylko we dwie o momencie oświecenia, o swoim momencie takiego zrozumienia, że wiara jest istotna, że Bóg istnieje i tak dalej. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że jedna z nich <laughs> stwierdza, że doświadczyła go w trakcie oglądania filmu pornograficznego. Scena jest nakręcona zupełnie na poważnie, ale bawi, bo kobieta mówi o tym w sposób zawoalowany oczywiście. Oglądała mocną produkcję, nie? <laughs> Ludzie muszą się tam seksić, nie padają takie y, określenia. Brzmi to absurdalnie, a dodatkowo bawi fakt, że był to dla niej moment wzmocnienia wiary. To nie jest jakaś taka dyskusja, wiecie, na intymne tematy, które są tematami tabu i przez to jest niezręcznie, tylko to jest dyskusja o momentach właśnie oświecenia. I wreszcie humor podbija pytanie drugiej siostry. Otóż dopytuje ona, czy koleżanka regularnie ogląda pornografię? Przecież to zabronione. No i oczywiście nie, nie ogląda, nie, to taki jednorazowy, jednostkowy przypadek. Widz tam się uśmiecha pod nosem, się śmieje troszkę. Jest więc poważnie niby, ale jednocześnie niezręcznie i zabawnie. I taki jest cały Heretyk, czego recenzje zagraniczne, przynajmniej te, na które natrafiłem dzisiaj, jakoś nie podkreślają. Ten film po pierwsze traktuje o wierze osobistej i religiach instytucjonalnych i jest takim no, filmem filozoficznym, taką debatą na temat właśnie teologii. Po drugie jest poważnym, trzymającym w napięciu thrillerem o kobietach uwięzionych w domu obcego mężczyzny. I po trzecie regularnie żartuje i zmusza widza do śmiechu. To jest taki Miks bardzo świadomie tutaj stworzony i ja teraz myślę przez każdy z trzech tych aspektów przejdę. Skoro bohaterkami są dwie mormonki, a więc bohaterki definiowane przez religię, one nawet nie mają tutaj imion, to jest ciekawe, że one są po prostu właśnie siostrą Barnes i siostrą Paxton. No i trzecią postacią jest tytułowy heretyk, no to trudno by film nie poruszał wątków związanych z wiarą. Więc tak, jest to horror religijny. W ogóle ciekawe jest to, że aktorki są byłymi mormonkami, więc też na wcześniejszym etapie swojego życia głosiły tę właśnie wiarę i też pukały od drzwi do drzwi. Ale abstrahując od tego, ten film to w dużej mierze konfrontacja dwóch głosicielek konkretnego wyznania i osoby oczytanej właśnie w tekstach teologicznych, osoby przekonanej o tym, że w toku badań odkryła jedyną prawdziwą religię, odkryła sekret wiary i teraz niejako rzuca wyzwanie naszym młodszym bohaterkom. A że Heretyk to dzieło bardzo kameralne, to w dużej mierze rzeczywiście śledzimy dyskusję tych trzech postaci, przy czym osadzoną w konwencji thrillera i dzięki temu trzymającą w napięciu. Ten film, można powiedzieć, że jest przegadany, bo dialogów jest tutaj co niemiara, ale istotne jest to, że to nie jest tylko dyskusja na argumenty, ale i ta swoista walka o przetrwanie, dyskusja powiedzmy na śmierć i życie. Jedna z postaci mocno uderza w religię jako koncept, ale przy tym jest to postać negatywna, której nie kibicujemy, dlatego też nie powiedziałbym, że jest to film ze stricte ateistycznym przesłaniem. Tak? Zresztą to jest dla mnie już powiew świeżości, bo po dziesiątkach horrorów, w których to właśnie wiara i konserwatyzm prowadzą do wychowania morderców i socjopatów, tutaj de facto osobą najbardziej zwichrowaną psychicznie jest ktoś, kto się wierze przeciwstawia i to jest ciekawe. Um, oglądając Heretyka widz może opowiedzieć się po jednej ze stron, a rzecz mamy trzy postacie, no to też pojawiają się praktycznie trzy różne podejścia do wiary, co może rozwinę troszkę później. Przy tym podejście Heretyka to dobry Subway bym opowiedział o wątkach komediowych, bo Hugh Grant w tej tytułowej roli na przykład przyrównuje religię do historii pewnej gry planszowej, <laughs> czy pewnego utworu muzycznego, czy kwestii fast foodu w Stanach Zjednoczonych, by w łopatologiczny sposób wyłożyć pewną tezę. I abstrahując od tego, czy się z tą tezą zgadzamy, czy nie, to jest to przezabawne. I to na wielu poziomach. Po pierwsze chodzi o ten poziom uproszczenia, tak, i zmianę skali, bo mówimy o historii wszystkich religii. Ten film nie rozprawia się tylko z mormonami, ale w ogóle ze wszystkimi wspólnotami religijnymi, z kwestią właśnie zarówno wiary indywidualnej, jak i religii instytucjonalnych. Więc mamy historię wszystkich religii zestawioną chociażby <laughs> z historią gry planszowej, co już jest zabawne, ale dodatkowo jeszcze istotna jest gra aktorska i zrobienie z tego intelektualnego, filozoficznego monologu bohatera, takiej dramatycznej sceny z rekwizytami. Ogląda się to jak dobry wykład z TED Talks. Ja czułem napięcie, analizowałem przekaz, ale przy tym parskałem śmiechem, bo bohater na przykład rzeczywiście, mówiąc o tym wszystkim, pokazuje nam gry planszowe i <laughs> właśnie ilustruje tę analogię, którą tworzy. Humor w filmie opiera się także na absurdalnych nawiązaniach popkulturowych wplątanych w poważne sceny. Usłyszymy tutaj między innymi cytaty ze Spidermana, Potwora z bagien czy z Gwiezdnych Wojen. W pewnej scenie Hugh Grant zacznie mówić głosem Jar Jar Binksa, w innej Voltaire zostanie zestawiony z wujkiem Benem, w jeszcze innej bohaterowie zaczną nucić utwór Radiohead. To wszystko jest tutaj potrzebne i działa doskonale, tak? Te wstawki zyskują przez kontrast z powagą tematyki i z napięciem wynikającym z konfrontacji młodych bohaterek i no, starszego mężczyzny, ale i stanowią wentyl bezpieczeństwa, te chwile oddechu dla widza, a te są potrzebne, bo to jest thriller, w którym po rozpoczęciu konfrontacji, a więc po przekroczeniu progu domu heretyka, ta konfrontacja trwa w najlepsze do wielkiego finału. Mamy ograniczenie miejsca akcji i też ilości bohaterów do minimum. Jesteśmy tam raptem w kilku pomieszczeniach, no i mamy głównie trójkę postaci na ekranie i to wymusza pewną statyczność, ale nie oznacza nudy. Nie oznacza nudy, bo te wszystkie dialogi są angażujące, tematyka jest gdzieś tam istotna. Czy jesteśmy wierzący, czy nie, no to kwestia religii i wiary osobistej lub też niewiary, no to są rzeczy delikatne, tak? Rzeczy, które szybko angażują. Raczej jest, niewiele jest osób, które na takie tematy reagują na zasadzie nuda, nie, ziew, <laughs> czy coś takiego. To jest jakaś też tematyka tabu, powiedzmy, współcześnie i w sumie zawsze była. Więc to już jest ciekawe przez to. Dodatkowo mamy to, to napięcie wynikające z niezręcznej sytuacji. Nasze panie są zamknięte w tym domu, nie wiemy, znaczy wiemy, że to raczej nie skończy się dobrze, też znając gatunek tego filmu i nie wiem, po zobaczeniu zwiastunu, czy po prostu po wczuciu się w klimat, w to, jak ten film jest kręcony, <laughs> jak jest oświetlony i tak dalej. Więc mamy to napięcie, mamy ten humor, ale też wizualnie właśnie ten film jest ciekawy. Tu należy pochwalić reżyserię i operatorkę, bo my na przykład po wejściu do tego domu siadamy z bohaterami wokół stołu, ale zanim zdążymy odczuć znudzenie, że mamy po prostu dłuższą scenę dialogową przy stole w jednym małym pomieszczeniu, no to bohaterowie się rozdzielają, a następnie przenoszą do innego pomieszczenia, gdzie dwie osoby są w miarę statyczne, ale trzecia wciąż się porusza, tak? I mamy niewielką przestrzeń wypełnioną po brzegi rekwizytami. Część z nich wspomaga wykład i dyskusję, jak już mówiłem.
a inne służą głównie no, zabawianiu widza tak no, wizualnie po prostu. Tak? Wystrój ma tam jakiś sens w kontekście informacji, które posiadamy na temat heretyka. Tak? Tego typu postać mogłaby zbierać <laughs> takie przedmioty, jakie tam się walają po, no, po scenografii, tak? Które widzimy na ekranie, ale spokojnie ten wystrój mógłby być uboższy i tak naprawdę czuć, że sporo elementów wizualnych, sporo scenografii jest tam tylko po to, żeby ten film przyjemnie się oglądało. Tak? One nie mają jakoś <laughs> wiele sensu, jakby się nad tym głębiej zastanowić. No tylko bez nich reżyser i operator nie mogliby się tak bawić kadrami, tak? Właśnie reżyserią, operatorką, a bawią się. Mamy masę zbliżeń na twarze bohaterów, ale też ujęcia w szerszym planie oraz zoomy na różne rekwizyty, różne księgi, rzeźby, mechanizmy obecne w tym domu. Jeżeli widzieliście zwiastun, to wiecie, że podobnie jak w Hereditary, w dziedzictwie pojawia się tutaj pewnego rodzaju makieta i ona tak naprawdę odgrywa rolę w jednej ze scen, ale spokojnie można by to ją wyciąć i napisać tę jedną scenę kapkę inaczej. I ten film nie byłby gorszy fabularnie, a w żaden sposób, absolutnie nie, ale wizualnie by stracił, bo taka makieta po prostu wygląda fajnie, <laughs> tak robi wrażenie, intryguje na zwiastunach i co z tego, że w filmie nie odgrywa jakiejś wielkiej roli, sprawia, że sceny przy niej są bardziej no epickie, bardziej nam zapadają w głowę, skupia wzrok właśnie na niej. To działa, tak? Od strony tej atrakcyjności wizualnej bardziej. Też tak o tym mówię, ale jednocześnie może zaznaczę, że ten film można spokojnie obejrzeć z V O D. Tak jak każdy film w kinie zyskuje, nie? No bo to jest jednak inne doświadczenie. Taki seans w kinie, a seans w domu gdzieś tam na kanapie, ale on jednocześnie nie ma jakichś takich naprawdę epickich ujęć, które wypada zobaczyć na wielkim ekranie, jakiegoś dźwięku, który w kinie zyskuje, wiecie, powielokrotność. Nie, jest dobrze zrealizowany, ale oglądany w streamingu, myślę, jakoś wiele nie straci. Wspomniałem o tym dźwięku. Dźwięki i warstwa muzyczna są w porządku. W pamięć zapadnie mi chyba tylko utwór, <laughs> tak naprawdę, jak teraz o tym myślę, jestem raptem kilka dni po seansie, utwór odegrany na napisach, a to dlatego, że wykonuje go Sophie Thatcher, odtwórczyni jednej z głównych ról, jedna z naszych sióstr, a utwór ten to cover, <laughs> co jest bardzo istotne, bo nawiązuje w ten sposób do wykładu naszego heretyka i dodatkowo dosłowna treść piosenki też jest tutaj pewnego rodzaju żartem. Mamy więc poziom metatekstualny, mamy więc żart i jednocześnie jest to też epilog dla postaci granej przez Thatcher, co najmniej trzypoziomowy komentarz, <laughs> jak już słyszycie. Polecam nie sprawdzać więcej przed seansem i po prostu pójść na film w ciemno i na napisach po prostu nie uciekać z kina, tylko poczekać minutę, aż wszystko stanie się jasne, bo nie chodzi o jakiś dźwięk, który usłyszycie na koniec, jakieś, wiecie, tam dwie trzy sekundy na samym końcu napisów, tylko dosłownie o utwór grany od początku napisów, więc wystarczy, że chwilkę poczekacie i skumacie, o co chodzi. Ale dotarłem już do napisów, a nie mówiłem prawie wcale o aktorstwie, więc może nadrobię ten wątek. Otóż całe główne trio sprawuje się doskonale. Hugh jest miłym panem, <laughs> który zachowuje dystans i jest grzeczny, ale przy tym jest upiorny. Właśnie dlatego, że to jest Hugh i że zachowuje się w taki, a nie w inny sposób. Tak nasz romkonowy bohater sprawdza się w roli heretyka w tym filmie doskonale. Ja nie jestem jego jakimś takim wielkim fanem osobiście. Ja też mało tych romkonów oglądałem w ostatnich latach. Ja je kojarzę jako jakieś tam seanse dawno, dawno temu w telewizji i nie wracałem do nich, ale no muszę powiedzieć, że no wizualnie nawet Hugh Grant sprawdza się doskonale i to przejście od właśnie niewinnego, bezbronnego, miłego starszego pana po coraz bardziej agresywnego no właśnie gościa tutaj wrzucającego to wyzwanie naszym młodym bohaterkom, no to działa doskonale, tak? On jest taki, powiedzmy, pasywno-agresywny i jest takim trochę trolem z internetu, nie? Bo tak rzuca wyzwanie naszym bohaterkom, jest trochę złośliwy, coraz bardziej, coraz bardziej i niby się wycofuje potem z tego, ale jednak no to napięcie narasta, a że zamknął je w swoim domu de facto, no to już samo to generuje, tak jak już mówiłem, napięcie i nieprzyjemne emocje. Podskórnie właśnie też czujemy, nawet gdy on jest jeszcze taki całkowicie niewinny, nie? No to podskórnie czujemy, że koleś ma coś z garem, że ta bajka nie skończy się dobrze, natomiast nasze bohaterki Sophie Thatcher i Chloe East, aktorki, które się w nie wcielają, one doskonale oddają emocje, które te postacie przeżywają, doskonale oddają lęk, ale i determinację czy zwątpienie, które są wpisane w ich rolę oraz świetnie też uosabiają różne postawy, bo jedna z nich na skutek pewnych doświadczeń nie pozwala zachwiać swoją wiarą, natomiast druga hmm, chciałem powiedzieć, że jest bardziej podatna na dyskusje i sugestie, że jeszcze tak u niej to podejście do wiary się nie wyklarowało, jest tą taką bardziej nowicjuszką, młodszą osobą, no bo tak jest w pewnym sensie, ale to nie jest takie proste w tym filmie, więc to, to co teraz mówię, byłoby pewnym uproszczeniem, bo ten film nie jest taki czarno-biały. Udało się uniknąć takich uproszczeń, a samo podejście bohaterek do tego, czego doświadczają w domu Reeda i do swojej własnej wiary jest istotne dla fabuły i pod koniec też zostaje skomentowane wprost z ekranu i nie chcę powiedzieć, że to jest jakoś mocno wysublimowane <laughs> czy coś takiego, ale nie jest też e, wiecie, cięte toporem i właśnie zrobione tak, to jest dobre, to jest złe, to jest czarne, to jest białe, ty reprezentujesz północ, ty południe, nie jakieś tam skrajne postawy. Nie. Mamy tutaj no jednak troszkę więcej detali, to jest kapkę bardziej życiowe i też mógłbym powiedzieć, nie, że aktorstwo po prostu oceniam pozytywnie i chociaż na seans idzie się raczej ze względu na Hugh, to każda postać z tego trio ma swoje momenty, ale jak teraz o tym myślę, to postać Chloe East chyba była największym zaskoczeniem. Nie tylko dlatego, że ja tę bohaterkę, tę aktorkę, przepraszam, nie bohaterkę średnio kojarzę, więc też nie oczekiwałem nie wiadomo czego, ale też przez to, że jej postać jest no właśnie tak jak gdyby trochę w cieniu tej reszty całego tria, ale ma momenty, gdy wychodzi, nawet nie tyle wychodzi na pierwszy plan jako postać, co właśnie od strony aktorskiej, od strony emocji okazywanych przez Chloe East. Ta postać bardziej zapada w pamięć, robi większe wrażenie, nie? Bardziej z nią gdzieś tam rezonujemy, nieważne, czy się z nią zgadzamy, czy nie, ale no kibicujemy jej, rozumiemy jej emocje, może w ten sposób, abstrahując od tego, co sądzimy o tych kwestiach wiary i tak dalej, no to rozumiemy całkowicie jej emocje, współczujemy jej. Chloe East chyba bym ocenił najwyżej, gdybym miał to jakoś tutaj podzielić, tak? W sensie wszyscy są w porządku, Hugh Grant jest super, po, po prostu to jest dobry casting, Sophie Thatcher daje radę z tym, co ma pokazać, ale to Chloe East gdzieś tam bardziej błyszczy, też przez to, że zaskakuje i aktorsko, i scenariuszowo ta jej postać, tak? To jak się rozwija w toku filmu. Dobra, nie mogę powiedzieć nic więcej, <laughs> bo to jest podcast bezspoilerowy. W każdym razie mówiłem już o napisach końcowych, ale cofnijmy się jeszcze do trzeciego aktu. Otóż rozwiązania fabularne są specyficzne, bo może cofnę się do ubiegłego tygodnia. Ja omawiałem ostatnio Dom Osobliwości i wspomniałem tam w tym podcaście, że w trzecim akcie filmu Dom Osobliwości dzieją się rzeczy niestworzone i że mogą popsuć finał, bo są po prostu niewiarygodne i głupie. W przypadku Heretyka wszystko jest wiarygodne w obrębie fabuły. Film w sumie daje nam foreshadowing wielu rzeczy, umieszcza kilka strzelb Czechowa, które eksplodują jakiś czas później, dlatego mogę powiedzieć, że zadbano tutaj o logikę, ale nadal następuje pewnego rodzaju wolta. Mamy nawet nie tyle zwrot akcji, co właśnie zwrot w tym, jak ten film jest kręcony, jak narracja jest prowadzona, bo skręcamy troszkę w pojechany, brudny horror. Więc jeżeli kogoś zaczął męczyć ten długi wykład o religii, teologii i tak dalej, no to pewnie się ucieszy, że film nagle stawia na więcej krwi, brudu i akcji, ale z drugiej strony, jeżeli nakręcicie się na więcej filozofii, intelektualną stymulację i tę dyskusję, debatę teologiczną, no to zmiana klimatu może was zasmucić. Przy czym mówiąc to, Ja muszę podkreślić, że moim zdaniem to jest dobre rozwiązanie. To jest może i trochę dziwne, nietypowe tak w pierwszej chwili, gdy to się dzieje na ekranie, zwłaszcza że tutaj kampania promocyjna troszkę jest myląca, bo ja mam wrażenie, że te zwiastuny, które leciały w kinach, raczej sugerowały, nie wiem, coś w rodzaju escape roomu, <laughs> tak, dla naszych mormonek. Tak troszkę można było odebrać, że tam będą jakieś zagadki dla nich, właśnie będą testowane, będą musiały dokonywać różnych wyborów i do pewnego stopnia to się zgadza, ale absolutnie tak sobie tego nie wyobrażałem, jak to wygląda ostatecznie w filmie. Ten film no właśnie w dużej mierze jest tą taką pełną dialogów debatą, która potem skręca w ten horror, ale dlaczego to jest spoko? Bo twórcy właśnie odcinają się w którymś momencie od e, tych różnych postaw, tak? Nie mówią nam, jak mamy żyć, nie mówią, czy i w co mamy wierzyć. Rzucają te różne przemyślenia, pokazują różne podejścia, zostawiają nas z tym, a następnie serwują rozrywkę dla fanów gatunku i po prostu finał dają tym poszczególnym wątkom. W sumie połowa tego filmu jest thrillerem, druga połowa mocno romansuje z horrorem, ale to, to nie jest też tak, że jedno od drugiego jest oddzielone jakąś grubą kreską. To nie są, nie wiem, barbarzyńcy, tak? Gdzie dosłownie <laughs> mamy jeden film, a potem praktycznie cięcie i drugi film. Nie, tutaj to przejście jest bardziej płynne. Zaskoczyło mnie ono, ale w zadowoleniu dotrwałem do wielkiego finału, który przez moment pokazuje coś bardzo kiczowatego, by po chwili pokazać nam, że to tylko zwit, halucynacja, rzeczywistość jest inna i jest to nawiązanie do jednej z wcześniejszych scen, do dialogu o motylu, kto widział, ten wie. I jest to też zagranie świadczące o świadomości twórczej Scotta Becka i Bryana Woodsa. Panowie no, wykazali się tutaj sporą świadomością twórczą. Zmienili rozmowę o teologii w pełną napięcia konfrontację, a potem zaserwowali ten sprawny horror, który kończą tą sceną bez nadmiaru cukru i też bez dydaktyzmu, takiego wprost, w sensie każdy może coś tam sobie wyczytać, ale nie ma pana ekspozycji, który nam mówi czyń tak, czyń inaczej, to jest dobre, to jest złe. Wnioski każdy wyciągnie sobie sam, a finał jest na tyle słodko-gorzki, by fani grozy nie byli rozczarowani. I to też jest film, który dobrze jest gdzieś tam przeżyć, tak pójść na niego, wciągnąć się, posłuchać te, tej debaty, no właśnie obrać jakieś stanowisko, objąć jakieś stanowisko i, i tak płynąć do końca, ale raczej nie ma sensu za bardzo analizować tej rzeczywistości tak <laughs> szerzej, no bo jak się zaczniemy zastanawiać, jak chociażby ta przestrzeń tam jest skonstruowana, nie? Czy jak postać heretyka tam żyje na co dzień, co ona tam robi, jak spędza dni, kiedy nie jest odwiedzana, powiedzmy, przez misjonarzy, to wszystko zaczyna <laughs> się kapkę rozpadać i wydawać takie trochę dziwne. No ale nadal, tak, to <laughs> tylko ostrzegam, nie? W sensie, że zdaję sobie z tego sprawę, ale w trakcie seansu to nie przeszkadza, tak? Ten seans był dla mnie udany i jeżeli chodzi o jakąś notę punktową, to chyba dałbym mu, nie wiem, z osiem punktów na dziesięć. Myślę, że to by było sprawiedliwe. To nie jest, nie wiem, Hereditary kolejne, czy Wiedźma, czy coś takiego, ale to jest ciekawy horror religijny z dobrym castingiem, tak, z dobrym wykorzystaniem skromnej przestrzeni i przyjemne tam półtorej godziny, dwie godziny, no chyba niecałe dwie godziny trwa seansu dla mnie w kinie, dla was. Cóż, jeszcze do kina zdążycie, więc może i w kinie, a jeżeli nie, to tak jak już mówiłem, i w streamingu ten film powinien dawać radę. I to chyba wszystko ode mnie na dzisiaj, dlatego zakończę. Dziękuję za uwagę i tradycyjnie już będę wam życzył klimatycznego weekendu, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym nawiedzonym podcaście.